Siemanko, witam serdecznie na kanale Piwne Degustacje. Tutaj z drugiej strony aparatu Dariusz Dmytryszyn. Dzisiaj zaczynamy cykl filmików pod tytułem, nie wiem pod jakim jeszcze, ale w filmikach będziemy sobie warzyć piwko. Dzisiaj uwarzymy sobie Sweet Stouta z orzechami. I tak, to jest program Beersmith 2. Tutaj mamy recepturę swoją. I tak, słody Pale Ale 4,77 kg. Car Aroma z Weyermanna 0,24 kg. Castle Malting Roasted Barley, czyli prażone ziarno jęczmienia 0,24 kg. Czekoladowy ciemny na nadanie koloru 0,24. Jako że będzie to sweet albo milk stout, raczej milk stout, tak? Czyli laktoza, cukier mleczny 250 gramów. Chmiel tylko na goryczkę będzie i to na tą minimalną goryczkę to będzie 41,32 gramów. No i drożdże Safale S04. Tak to wygląda. Tutaj ceny, ile to kosztuje. Wszystko. I tutaj widełki. Takie, jakie właśnie chciałem, czyli gęstość początkowa maksymalna, goryczka minimalna, kolor maksymalny i alkohol taki no 5,5 prawie maksymalny. Zacieranie jedno temperaturowe, full body, fermentacja burzliwa i cicha będzie, to zaraz zobaczymy. Tutaj mamy opis wszystkiego. W sumie słodów będzie 5 kg 740 gram, chmielu 41,32. Tak, suma kosztów tutaj na dole macie 42 zł za 20 litrów piwa, no około 20 litrów piwa, czyli za 40 flaszek 40 zł, czyli flaszka za około złotówkę, no może złoty 50, jak doliczymy do tego tam czas, energię i takie pierdoły. Gotować będziemy przez 60 minut. Warzymy dzisiaj, czyli 28.
Dobra, startera nie będę robił, drożdże tylko zrehydratyzuję, kurde no. Tak, i tutaj jak będzie zacieranie wyglądać, czyli dodajemy 16,5 litra wody. Tutaj ta temperatura 72,7 to trochę, kurde, za dużo mi się wydaje. Ja to podgrzeję do 69 i wtedy słody wsypię. Jak będzie temperatura poniżej 67, to wtedy podgrzeję. I tak będę w temperaturze 67 trzymał 60 minut. Później wsypię ciemne słody, podgrzeję do 76 stopni i chyba tych 10 minut nie będę trzymał, tylko od razu będę wysładzał. A wysładzać będziemy 15,74 litra wody w temperaturze 75,6 stopnia. Tak, to jest szczegóły zacierania, timer nieważne, fermentacja. Fermentację zrobimy... Gdzie to jest? To tutaj. Nie, to nie tutaj, sorry, nie ta tabelka. Projekt przepisu. I tutaj, o. Burzliwa 7 dni w temperaturze 19,4, potem cicha 14 dni w temperaturze też 19,4, bo mniej więcej taką temperaturę w pokoju mam, w którym będzie fermentor stał. Tem leżakowanie 30 dni około i powinno być wszystko. Dobra, to zapraszam do kuchni, gdzie będziemy warzyć. Tak, tutaj zobaczcie, to jest słód Pale Ale ze Strzegomia, już ześrutowany, bardzo fajnie ześrutowany. Te białe kropeczki, te elementy białe to są właśnie środki z tych ziaren, których łupiny tutaj widzicie. Tu jest słód czekoladowy, ciemny. Tak wygląda, oczywiście ześrutowany też. Słód Special B z Brewferma, karmelowy. Tutaj jęczmień prażony. Widzimy. O, oczywiście ześrutowane wszystko. Tutaj saszetka z drożdżami.
Fermenti Safe L04. Tutaj chmiel fajnie, zajebiście próżniowo spakowany. Eastken Golding, 4,5 alfa kwasów. No i tutaj laktoza 250 gram w takim opakowaniu. Tak. A tak garnek wygląda, w którym będziemy warzyć. Na razie nic tutaj nie ma. On jest bardzo fajny, ponieważ mogę go czterema palnikami naraz grzać, więc dość szybko nagrzewa się, nie ma problemu z zagotowaniem go, więc jest ok. No i w pizdu wylądował i cały misterny plan też w pizdu. Waga mi się zepsuła. No i nie jestem w stanie tak dokładnie odmierzyć ani chmielu, ani słodów. Więc postanowiłem wsypać tyle, ile mam w opakowaniu, czyli 5 kg PL i po 0,25 kg, czyli 250 gram aromy, palonego ziarna i ciemnego czekoladowego. No. Niestety, kurwa, zawsze coś się zdarza. W mojej poprzedniej warce termometr się spierdolił, nie miałem innego termometru, więc wszystko musiałem wylać. No, tak to jest. Muszę sobie zapasowy i termometr, i zapasową wagę zakupić, bo ta jest zjebana. Tak, no i jak zwiększyliśmy ilości słodów, to plato skoczyło nam 15 272. To okej, to mi kłopotu nie robi, za to będzie alkoholu więcej. Kolor troszkę ciemniejszy, ale to raczej nie powinno przeszkadzać. No i goryczka będzie troszeczkę większa, to też nie będzie szału tutaj, więc no nie jest dokładnie w stylu, ale chuj z tym. Nie można się zawsze trzymać stylu, no tak to wyszło niestety. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i jest już temperatura 69 stopni, więc wsypujemy teraz słody. 5 kg Pale Ale'a. Tak, staramy się nie wszystko naraz wsypywać, żeby żadne grudy nie porobiły się. Spokojnie rozsypujemy. Nigdzie się nam nie śpieszy. Od czasu do czasu trzeba zamieszać.
Myk. Z czasu do czasu zamieszać troszkę i dalej wsypujemy. Znowu zamieszać. I tak aż wsypiemy słody jasne, bo trzeba pamiętać, że na początku wsypuje się tylko słody jasne. A dlaczego, to w dalszej części filmiku wytłumaczę. Sypiemy dalej. Przemieszać. No tak to jest, jak się samemu warzy, nie ma kto pomóc, to właśnie tak trzeba, kurczę, trzeba sobie radzić jakoś, ale pokażę wam, że samemu też się da zrobić. Biorąc pod uwagę wielkość mojej kuchni, która jest malutka, strasznie malutka jest, to udowodnię, że w kuchni w bloku też można piwko zrobić. Dobra. Troszkę to potrwa. Tak, słody są wsypane, zamieszane. Teraz sobie sprawdzimy, o ile nam temperatura spadła. Przypominam, że chcemy to zacierać w temperaturze 67 do 68 stopni przez godzinkę.
No, spadła nam temperatura do 62 stopni. No, do 63 dochodzi. Do 63 nam spadła, ale to nie szkodzi, ponieważ podgrzejemy sobie. Tak, do 63 spadła, więc sobie podgrzejemy. Teraz już lajtowo z ogniem, żeby słodów nie przypalić, bo będzie Armagedon, kurwa. Armagedon będzie, jak się słody przypalą. Średnio prawidłowo powinno się podnosić temperaturę 1 stopień na minutę. No ale ja jakoś na to uwagi nie zwracam. O kurwa, strasznie gęste mi to wyszło. Ale nie szkodzi. Poradzimy sobie. No muszę przyznać, że jak ten słód Special B z Brewfermu wsypywałem, on dał taki, czyli to jest słód karmelowy, ale dał takie aromaty rodzynek, bardzo fajne, bardzo przyjemne, normalnie byłem w szoku. Tutaj już teraz nie czuć tych rodzynek niestety, ale jak go wsypywałem, to słód no, ma zapach naprawdę konkretny, muszę przyznać. No i podgrzewamy sobie tak do tych 68 podgrzeję, przykryję przykrywką i co 15 minut będę temperaturę sprawdzał. A w tym czasie sobie wymyję fermentory, które będą mi potrzebne do wysładzania. Dobra, tego już nie będę Wam nagrywał, bo to już jest z dupy, że tak powiem.